Hej ciasteczka! Dzisiaj robię ciasto merci. Jest to ciasto o smaku kawowym. Akurat taki smak wybrałam, ale macie tutaj, proszę, całą paletę barw i smaków. Wybierajcie, kombinujcie i próbujcie. Sprytnie to zrobiłam. Gdzie są dekoracją? Każdy dostaje merci. Ekstra to wygląda. A teraz próbujemy. No nie no, przepycha. Jak lody. Jeszcze jak to słodzone mocno. Mm, rozpływa się w ustach. A kawa? Rewelacja. Jest nas prawie dwieście czterdzieści osiem tysięcy. Dzięki za subskrypcję. Subskrybujcie dalej. Klikajcie w dzwoneczek. Jak Wam się podoba ciasto, dajcie łapkę w górę. Najlepsze komentarze. Patrycja Puma i Bryła. <laughs> Bryła Elo. <laughs> Dobrze? Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka albo słonika. Nie, ciasteczka, żartowałam. <laughs> I napiszcie w komentarzu, jaki smak merci lubicie najbardziej. dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki, trzydzieści procent. Podgrzewam dość mocno. Ale mam siekierę tutaj, słuchajcie, łyżka. Taka dość mocna, kopiata łyżka kawy rozpuszczalnej, no i ile w jednej czwartej szklanki wody. Taki dość mocny napar wlewam sobie do śmietanki. Ale ładny kolor, jakie fajne wzorki ja tutaj rysuję. Nie na piasku, tylko na śmietance. Ale pachnie kawą pięknie. I teraz do tego, gdzie tutaj paruje, więc jest gorące, wrzucam trzysta gramów białej czekolady. Czekoladka ładnie się rozpuściła, zostawiamy to do ostudzenia i później wkładamy do lodówki, żeby było bardzo mocno schłodzone. Zabieram się do zrobienia biszkoptu. Ubijam dwa białka na sztywną pianę. Dodaję po łyżce cukru do białek, w sumie trzy łyżki i dalej miksuję. Do białek dodaję po żółtku i dalej miksuję. Do masy jajecznej przesiewam dwie łyżki mąki pszennej, łyżkę mąki ziemniaczanej, łyżeczkę proszku do pieczenia i łyżkę kakao. Teraz to delikatnie mieszam do połączenia składu. Masę wylewam na tortownicę średnicy dwadzieścia cztery centymetry, posypa-, posmarowanej masłem i posypanej bułką tartą. Ciasto do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na dwadzieścia minut. Pięknie mi się biszkopt upiekł, wystudziłam go i tak ścięłam tylko górę. Zobaczę, czy ją wykorzystam, czy nie, ale żeby właśnie było równo, ładnie. Teraz to nasączę takim roztworem kawy, znaczy roztworem, no kawą. <laughs> Łyżeczkę kawy rozpuściłam w wodzie. Dolałam trochę alkoholu, ale to mówię, to jest wersja dla dorosłych. Możecie zrobić to bez. dwieście gramów masła miksuję na puszystą białą masę. Do masła dodaję po łyżce masy śmietanowo-kawowej i miksuję. Pyszna masa kawowa. Do tego dokładam jeszcze dwie, trzy łyżki spirytusu albo wódki. I miksuję. Używam całą paczkę, znaczy tą średnią, małą paczkę Merci. Część tutaj pokroiłam i dołożę do masy. I sobie mieszam delikatnie. Masę wkładam na biszkopt.
Rozprowadzam równo. Teraz dekoracja. Fam, fam. Aj, kurczę! Musiałam mieć na palcu masę. Dobra. To damy tak na przemian. Ten krócej. Jasny. Słuchajcie, jakie lubicie smaki? A to będziecie mi pisać w komentarzu. Merci. Ja zrobiłam kawowy. Jak już zdążyliście zauważyć. To jest najbardziej u nas... U nas co? No najbardziej lubiany. Kawowy. Tu mam właśnie. To jest taki jasno. Dajmy go tutaj zaraz, a za chwilę, bo muszę mieć teraz na zmianę. Ciasto wędruje do lodówki. No na pewno na trzy godziny. Na pewno. Torcik był dwie godziny w lodówce, teraz go wykończyłam. Wykorzystałam właśnie tą resztkę biszkoptu, którą ścięłam z wierzchu, pokruszyłam. Tu jeszcze mi zostały czekoladki. Pięknie wygląda i każdy może znaleźć sobie smak dla siebie. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.